Na pewno dzisiaj chłopcy zostawili całe serducho na boisku. Mamy niestety problemy kadrowe. Pojechaliśmy na mecz w 12 zawodników i tutaj naprawdę wielki szacunek należy się wszystkim tym, którzy dzisiaj w tym meczu uczestniczyli, którzy zrobili wszystko, żeby ten mecz wygrać. Efekt końcowy jest taki, że możemy cieszyć się z 3 punktów, no i w dobrych humorach wracamy do Stalowej Woli.
No właśnie, ciężki sezon ogólnie dla waszego klubu, także chyba nawet taka wygrana też taka miła sprawa.
Na pewno dla wszystkich ludzi związanych ze Stalową Wolą każdy taki kamyczek wrzucony do ogródka Siarki jest czymś miłym. Tutaj też przy okazji oczywiście gratuluję Siarce awansu, bo na to zasługiwali. Dla nas dzisiaj ważne było, żeby ten mecz po prostu wygrać, zwłaszcza że w pierwszym spotkaniu ponieśliśmy wysoką porażkę. Dzisiaj się to udało zrobić. Na pewno jest to duży pozytyw, ale też trzeba sobie też wspomnieć o rzeczach, które są problemy, tak jak pan tu zauważył. No bo to nie może być tak, że my jedziemy na mecz w 12 zawodników. Dodatkowo dzisiaj też mecz ma junior starszy, który gra w Mielcu i na ten mecz musi dobierać zawodników z rocznika 2007, a mierzą się z chłopcami, którzy na co dzień występują w czwartej lidze. Trzeba sobie to otwarcie powiedzieć. Po pierwszym meczu pomiędzy tymi samymi zespołami, czyli między Siarką a Stalą drugą, trener Adamus udzielał wywiadu, gdzie zaznaczał, że jest w tym problem, że to nie jest żaden efekt szkolenia, tylko to jest po prostu dobieranie. I niestety to nie uległo poprawie i to też trzeba sobie otwarcie powiedzieć. Jeśli Stal, Stalowa Wola nie zacznie działać na zasadzie naboru, na zasadzie selekcji zawodników, to nie będą tutaj trafiali zawodnicy wyróżniający się i zawodnicy, którzy mają potencjał, żeby na poziomie trzeciej czy oczywiście drugiej ligi, czy pierwszej ligi, którą na pewno Stal Stalowa Wola chciałaby mieć, mogliby występować. Jeśli dalej klub będzie liczył na to, że w wieku 14 lat będą dostawali ukształtowanych piłkarzy, to niestety to nie jest droga ku temu, żeby tych wychowanków mieć. To musi już następować wcześniej. Jagiellonia Białystok, która jest dominantem na Podlasiu, dodatkowo ma też okręg warmińsko-mazurski pod sobą, szkoli od 12 roku życia. I to powoduje, że mają po prostu zawodników, którzy identyfikują się z klubem, którzy chcą tam grać. My dostajemy zawodników w wieku 14 lat, zawodników często, którzy mają pewny deficyt, nad którymi trzeba pracować. No nie tak to powinno wyglądać. Stal Stalowa Wola ma wszystko ku temu, żeby szkolić na wysokim poziomie zawodników. Ma to, czego nie mają większość klubów w Polsce, czyli bazę treningową, infrastrukturę. Natomiast potrzebny jest pomysł i potrzebny jest plan szkolenia. Bez tego będzie bardzo ciężko, żeby ci wychowankowie trafiali na wysokim poziomie. Kolejną sprawą jest szanowanie tych wychowanków, których Stal ma, bo naprawdę też ma dużo zdolnych chłopaków. Dzisiaj ten mecz pokazał. W dzisiejszej kadrze naszego zespołu na 12 zawodników 11 to byli młodzieżowcy.
Natomiast też trzeba sobie zadać pytanie, gdzie są tacy zawodnicy jak Patryk Marut, jak Dziopak, którzy debiutowali w drugiej lidze w Stali Stalowa Wola. Oni dzisiaj zrobili sukces z Sokołem Nisko, awansując do czwartej ligi. I tu też na pewno słowa uznania dla trenerów Wtorka, dla trenera Wieprzęcia, bo to są osoby, które chcą w tym stalowowolskim rynku działać, chcą tych młodych zawodników szkolić i też przykład pana Wtorka pokazuje, że bardzo dba o tych zawodników. I myślę, że to są osoby, z którymi gdzieś tam Stal Stalowa Wola powinna wiązać przyszłość i to te osoby powinny decydować o dalszym szkoleniu tych młodych zawodników.
Okej, bramki, kto dla was dzisiaj strzelił?
Pierwszą bramkę zdobył... O, sekundka.
To zawsze najtrudniejsze.
<laughs> Może od trzeciej zacznę. Trzecią bramkę zdobył Bartek Pioterczak, co cieszy, bo to jest chłopiec z rocznika 2006, który gdzieś tam tej piłki seniorskiej zaczyna dotykać. I myślę, że z czasem te jego występy też przeniosą się na pierwszy zespół. Natomiast musi on dużo pracować. On zdaje sobie sprawę też, że ma pewne aspekty, w których musi znacznie się poprawić i mam nadzieję, że po prostu wykorzysta ten swój talent i potencjał, jaki niewątpliwie posiada. Drugą bramkę zdobył Maju i tutaj Bartek Maj i tutaj słowa uznania też dla tego chłopaka, bo wszedł z ławki, dał pozytywną energię, dał dobry impuls, podwyższył prowadzenie na 2-0 i to też na pewno cieszy. I pierwszą bramkę zdobył Grabarz, Szymek Grabarz. Szymek Grabarz po dobrze, bardzo dobrze wyprowadzonej akcji. Tutaj na pewno takie akcje cieszą, bo to akcja, która miała w sobie dużo jakości i dużo rzeczy, które gdzieś tam na treningach pracujemy i takich bramek w wykonaniu naszego zespołu chciałbym widzieć jak najwięcej.
Okej, dziękuję.
No na pewno szkoda tego meczu dzisiejszego, że tak słabo żeśmy wyglądali, bo na pewno zespół ze Stalowej Woli był w dzisiejszym meczu lepszy od nas. Może nie o 3 bramki, no ale na pewno byli lepszym zespołem, uważam. Nie wiem, z czego to wynikało tak do końca, ale zagraliśmy naprawdę słaby dzisiaj mecz. Dużo rzeczy nam po prostu nie wychodziło, było dużo niedokładności, gdzieś chłopcy widać, bo nie czuli tej piłki. No. Szczerze ciężko się na to patrzyło, no i niestety przegraliśmy. Wiadomo, że to są derby, jakieś te mniejsze w okręgówce. No szkoda tego meczu. Aczkolwiek na pewno nam to nie zepsuło świętowania wczorajszego meczu. Wiadomo, pierwszego zespołu, w którym żeśmy awansowali do drugiej ligi. No i to jest dla nas najważniejsze. Z tego sukcesu się cieszymy w klubie, trenerzy, my. No a tutaj trudno, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Natomiast raczej już mamy to czwarte miejsce pewne w okręgówce. Uważam, że to nie jest zły wynik, patrząc na drużyny, jakie grają w tej klasie i o co walczą. Dlatego nie będziemy szat rozdzierać po tym meczu.
Okej,
Dzięki bardzo.